Dobra, jesteś gotowy na najlepszą przygodę w swoim życiu?
Kurka.
Jestem gotowy na najlepszy odcinek.
To zrób pranie.
Jeśli chcecie więcej odcinków z Karolkiem nie tylko z Need for Speed, to zostawcie łapę w górę. Teraz zapnijcie pasy i miłego oglądania.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy w Need for Speed, który e, premierę miał e, dokładnie wczoraj, w czwartek. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj szybkie e, sprawdzenie gierki, troszeczkę się pościgamy, mam nadzieję, że, że będzie spoczko. W ogóle jesteśmy jeszcze na takim stanie grania, prawda, Wojtek? Słuchasz ty mnie, kurde?
Słucham cię, stary, jesteśmy na stanie grania początkującym i nie mamy żadnych rzeczy, odpaliliśmy grę dopiero teraz.
Słuchajcie, jesteśmy... Ale, ale słuchajcie, ale mamy dwa różowe samochody, które świadczą o tym, że jesteśmy w jednym tak zwanym, e, w jednej mafii samochodowej.
<laughs>
I, i będziemy teraz tutaj robić, e, no, sieć.
Dobra, stary, ja proponuję tutaj pocisnąć jakąś misję, co?
No dobra, ale to możesz mnie wyzwać w każdym razie.
Co? Wyzwam cię? Ty głupku!
B.
A nie, tak, dobra, czekaj.
Wybierz. Dobra, czekaj, chcesz sprint, drift czy ucieczka?
E, chcę, stary, zwykły...
<laughs> Ty chcesz uciekać, na pewno.
Wyzwanie ucieczka. Zwykły wyścig dawaj machniemy.
Nie, ucieczka będzie, <laughs> dawaj.
Do... <laughs> Ja mam uciekać przed tobą?
Nie wiem właśnie, o co chodzi, ale będzie spoko.
Dobra, ale jak to, jak to odpalić?
Ale przyjąłeś to?
Nie.
No to patrz, ucieczka.
Page down, czekaj, ucieczka, akceptuj.
Poszło, poszło do ciebie.
Dobra.
I co to?
I lecimy czy nie lecimy? Spontaniczna ucieczka.
Dawaj.
Aha! Ale...
<laughs> Jedziemy już.
Ale czekaj, to... Aha, aha, ścigamy się po mieście, tak?
<laughs> Ta, chyba o to chodzi.
Dobra, dobra, chyba o to chodzi, tak więc... Już mi uciekł. Użyłeś nitro?
Nie.
Nie użyłeś nitra.
Ja nie używam nitra.
Nie używasz nitra, dobra.
Ja gram fire.
Ale nitro to jest, kurde, opcja w tej grze, więc czemu tego nie używasz?
Oj! Ale stero...
Dupłem w śmietnik chyba.
Kur...
A, to tamtędy miał. <laughs>
<laughs> Ale sterowanie...
To...
Sterowanie jak... Jak ty jeździsz szybko!
Ale ty grasz, polecasz granie na padzie, stary, bo ja gram na klawiaturze i jest...
Ja gram, ja gram na padzie osobiście, bo, bo na klawiaturze nie umiałem zmienić ustawień, dopiero...
O!
Kurde!
Czekaj, czekaj, bo cię wyprzedziłem, kurde, jestem najlepszy tutaj.
Ej,
Przynajmniej w tej grze jestem najlepszy. Co jest?
to się gra strasznie przyjemnie, Wojtek, muszę ci powiedzieć.
<laughs> Na klawiaturze, stary, cię wyprzedziłem, jestem pod wrażeniem.
To się gra... No a w FIFA na klawiaturze byś mnie rozwalił? Nie.
Nie, bo nie grałem nigdy w FIFA, stary.
A ja nie grałem nigdy na klawiaturze.
Naprawdę. <laughs>
<laughs> Słuchaj, taką...
Dobra, wygrałem. Czy mam, czy mam zaczekać na ciebie? Dobra, zaczekam na ciebie w sumie.
Nie, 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 jedziesz do przodu, stary.
Nie? Dobra. Dobra, jeszcze se machnę nitro, a co mi tam?
Nie ma żadnego nitra, ja nie używam nitra, stary.
Dobra, to ja też nie używam.
Nie no, używaj. A mógłbyś się na chwilkę zatrzymać.
No, <laughs> przed chwilą. Ej, co? Jak mnie dupnął? Nie, no i...
Dobra, mamy, słuchajcie, trzy kilometry do mety.
Dobra, dobra.
No i już.
No i <laughs> poczekał pięć sekund.
<laughs> Dwie sekundy, dawaj.
Dwie sekundy, czekaj.
<laughs>
Jak ja, stary, dupiam o ten, o zakręt. O barierki, ja człowieku nie umiem jeździć, to jest pod... To jest, dlatego nie mam prawa jazdy. Stary, wejdę w zakręt ręczny.
Dobra, mamy to.
A ja powiem ci nie, w zakręty akurat wchodzi się spoko, ale sterowanie, jak dla mnie, ja nie jestem może, mm, nie mam umiejętności takich, nie wyskilowałem się. Jeb, jakiś gościu mi na czołowe wyjechał, czaisz to?
Jeb, kamist, kamist.
<laughs> No czemu mnie wziąłeś?
Dobra, ale mam cię, mam cię.
To jest nie fair.
Wziąłem cię. Dzięki, Kamist, za pomoc.
Jakiś gościu mi przeszkodził. A ty używasz nitro?
Nie, teraz nie.
Tak, nie, jak widziałem.
No nie używałem teraz!
Poszedł tam.
Naprawdę, tak jak kocham kebaby, tak ci mówię, przysięgam na kepsa, że nie używałem nitro.
<laughs> Jak się twój Bóg nazywasz? Zapytał.
<laughs> Kebab.
O, wielka tortillo. <laughs> Ło! Ło!
O! O!
Wojtek, wpakowaj... Aha, bo tutaj nie odnosi się obrażeń. Nie, ja to wygram easy, wydaje mi się.
Ej, gdzie tu jest meta w ogóle, stary?
No zaraz teraz jest.
Tak?
Ta.
O... Bez kitu, zaraz jest meta, czekaj! Może by uży użyć nitra Hot Wheelsy tutaj.
Nie!
Re... No i wdupiłem się, dobra, przegrałem, przegrałem.
Dawaj! Dobra.
Jeszcze jakiś Mongol mi wyjechał.
Nie, no dobra, już...
Dobra. Wygrałeś. Remis? <laughs> Jakim cudem jest remis, stary?
<laughs> Byliśmy tak chuj, że to trzeba było napisać remis, nie?
Tu jest zarąbiście, bo jak sobie jeździsz po prostu, to dostajesz punkty.
Mhm.
Nieważne, czy robisz jakieś wyścigi, czy coś, dostajesz punkty, które możesz wymienić na nowe części.
Ale y, T R?
Pomin.
Nie, czy kasiora.
No, ta. Kasiora i T R. Od tych R, to R to jest tak jakby doświadczenie i odblokowywujecie wtedy nowe rzeczy, nie? Jak macie więcej tego R, czyli poziomu.
No.
Dokładnie.
Czy teoretycznie, merytorycznie ta gra jest zrobiona troszeczkę jak poprzednie? Mm, nie?
No właśnie nie, stary, bo tutaj się nie ścigasz na torach zamkniętych. To jest taki powrót do undergrounda. W ogóle kiedy my nagrywaliśmy ostatnio? Razem?
Oj, dawno.
Jak był underground chyba. <laughs> Lecimy, dobra, sprint.
Prowadź.
No, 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 <laughs> no nie liczy się, no halo!
<laughs> Dobra, walcz ze mną, a nie się w ten.
Sędzia, gdzie jest sędzia? Dobra, lecę tam.
Zachowujesz jakbyś właśnie, właśnie w tego, w pierwsze...
Wyszedł z łona ma matki chyba.
W Need for Speed Hot Pursuit grał.
Co? <laughs> A to jest Need for Speed po prostu, tak? dwa tysiące szesnaście, sprawdź to, brat.
To jest Need for Speed.
Jak ty już odbiłeś ode mnie?
Nie no.
W ogóle cię nie widzę na mapie już. Elo, dobra.
Ale nie musisz mnie, stary, nie musisz patrzeć na mnie, na mój kanał też nie. Po prostu jedź do mety, stary.
Po prostu rób swoje i nie patrz się na innych.
No właśnie, jak to mówiła ten, nie?
Rychu Peja to mówił? Nie.
Rychu Peja, Need for Speedówka.
<laughs> Rychu Peja.
<laughs>
<laughs> Rychu Peja wyścigówka. <laughs>
Rychu Peja nagrywówka.
O, widzę cię, dobra.
Jedziesz?
I wjeżdżam! Jadę, jadę. Ale nie dawaj mi forów, tak?
Wjeżdżam na bit jak Dawid Podsiadło. Przekleństwa nie przechodzą mi przez gardło.
<laughs>
<laughs> Więc chodź.
Tutaj powinienem rozwalić ścianę na lewej stronie i po prostu przejechać przez tą ścianę. Byłbym szybciej na mecie.
A ja easy jestem.
O, niestety nie da się tutaj ładunków wybuchowych trzymać w aucie jeszcze.
Dobra, jadę do mety czterdzieści na godzinę. Może zdążysz.
No nie wyprzedzę cię nawet, stary, jakbyś nawet puścił klawiaturę, nie ma bata. Znowu będzie remis, patrz. Patrz, znowu będzie remis.
Nie, pierwszy.
Remis? Będzie remis, uwaga! Nie, pozycja druga, dobra.
Pierwszy. <laughs>
Czas ukończenia, minuta trzydzieści dwa.
Jaki ty masz awatar w ogóle? Ej, czemu ten gościu jedzie Trabantem?
<laughs> Dobra.
Co jest?
Nie wiem, ale go zajeżdżam.
<laughs> Ja go, ja go od tyłu, Boże, co ja też opowiadam. Dobra, moi, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękujemy za krótką e, umiejętność, e, braku umiejętności <laughs> jeżdżenia i przedstawienie Need for Speeda e, w formie takiej, jak przedstawiliśmy.
Dobra, moi kochani, żegnaj się, Karol.
Bardzo dziękuję, Wojtek, za nagranie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku jakiś film na twoim kanale się pojawi.
<laughs> To może być prawdopodobne, wracam, bo byłem chory, ale to, to mniejsza o to, tak, kto obserwuje fanpage'a, Instagrama i tak dalej, to wie, o co chodzi.
Tak.
E, ja się z wami żegnam, moi kochani, dzięki, że wpadliście i jak chcecie jakieś nowe filmy też z N F S-a, czy też z innych gier z Karolkiem, wbicie dziesięć tysięcy łapek w górę i nagramy jakiś challenge, albo po prostu jakiś inny film. Co ty na tym? Co ty o tym sądzisz, Karol?
Co ty na tym? Ja na tym jak najbardziej na tym.
Co ty na tym sądzisz?
Rychu Peja Need for Speedówka.
<laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło i jak zwykle do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Strzała!